Siema, siema!
Siema, siema.
Witam was w kolejnym odcinku Tery
Tak, z tej strony oczywiście Herman.
i Bogdan. Wiecie co?
Ach, tak, przygody.
Misję może od razu zaczynajmy.
No, nawet nie może.
Główną.
Główną misję.
Tak, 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 tak.
Dokładnie, to jest na główną misję.
Gówna.
Czerwony krzyż Adama. Przede mną. Na, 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 na.
<laughs> Jaki kretyn, nie wierzę w tego gościa. A dostanę nowy aks.
I'm here to help.
Oh my god.
No to jest od razu następna misja.
O tak.
I have a moment for you.
O, na jakąś robkę.
Tak, pewnie znowu jakąś męską dostaniesz.
Z oka.
Ty zawsze dostajesz męską.
Dobra, przestań, dobra. Dobra, no.
Achievement level 10.
Mam milion bomb, stary.
Po co ci?
Przecież jak sorry Karen. Nie stać.
Czekaj, ubiorę aksa. Nie, nie ubiorę.
Ty, a my sprawdzaliśmy ten? Skille na 10?
Ej, jakiś nowy EQ jest to. Dopiero teraz wbiliśmy na 10.
Ale
level.
od 11 jest.
No, ale...
Gdzie ty jest? Misja chodź robić.
Misję? Dobra, czekaj.
No a co byś...
Myślałem, że sprawdzamy skilla.
No zaraz będziemy w ten, nie będę spoilerował, ale w miejscu przecież.
No dobra, poczekaj, idę do tego gościa.
Bo teraz jest chyba ta misja.
Do Taila.
<clears throat> Idź, idź.
Idę, idę. I gdzie ty? Ej, chodź tu, bo nie mam cię w
Aha, no w sumie. W sumie nawet nie najgłupsze, nie z głupsze. Z grubsza, nie z głupsze.
O, z daleka zobaczyłem ten różowy kubraczek.
On już nie jest różowy. Nie, no nigdy więcej.
Jest, nie kłam. Jest.
Król parkietu! <laughs>
Nie. To było głupie.
No to super.
To było głupie. Po co strzeliłeś tam? Masz nareszcie znowu.
A, zapomniałem, że mam nowego skilla, że biję rękami. W końcu jestem łucznikiem, it seems like.
Bijesz rękami? Chyba konia.
No patrz, nie, w sumie to za 5 sekund ci pokażę.
Hehe.
Czekaj. O, check it out, check it out, check it, check it out. Nie, nie to. <laughs> To to. Widziałeś? Chciałbyś tak.
Głupie to.
Super jest ekstra.
Wciąż jestem bardziej męski.
Całkiem takie groźne. Dobra, wiem.
Coś mi <laughs> dziwnie mi topór wiksuje, jak chodzę, patrzę. <laughs>
U mnie jest całkiem prosty i normalny.
A u mnie niezbyt. Ale chlasta.
Chyba że u ciebie to są wiksy. No, chlasta życia. <laughs> Nie wydzierży.
Może teraz się schowa. Jest, nice, schował się.
Cześć, gej. Gdzie teraz? Teraz tutaj.
Got it.
It's an honor to help.
Aha, trzeba wziąć Pegasusa.
Thanks.
Greetings. Victory for Alkion.
Dobra. To...
Relika.
Myślę, że pierwszy przelot można nagrać, a następne przeloty, bo ich tam trochę będzie potem. Będziemy przyspieszać.
Będziemy ucinać. Albo dokładnie.
Nie tyle ucinać, co przyspieszać. Pierwszy niech sobie leci, a my sobie przy okazji pogadamy o bezsensownych, całkiem niepotrzebnych rzeczach, ale trzeba. Na przykład o tym...
Jesteś bezsensowny i różowy popatrzek masz.
Już nie jest różowy, przestań.
Jest różowy.
I o fajnym papierze toaletowym w tym... W ekwipunku. Equipment.
A ja mam ostatnią rolkę.
Ja mam jeszcze chyba z 3.
Czym ja będę wycierał się?
Nie wiem. <laughs> Kończ póki dobry.
<laughs>
Super, trwała wokół drzew, zamiast kurwa lecieć do tego teleportielu.
A nie mogę wyrzucić tego. Ale ładnie jest ta gra zbudowana, strasznie mi się podoba.
Co ty? No.
Te widoczki.
Fajne jest to, to jest taki trochę spoiler, ale fajne jest to, że każda wyspa ma tak jakby wygląd innego biomu. Bo to znaczy nie tyle wyspa, co każda część kontynentu. Bo tam możesz pokazać mapę teraz, jak ona wygląda, wiesz, tą główną.
No to zaraz pokażę, jak wylecę z tego tunelu.
A tutaj też można, wiesz, w tunelu.
Ale ja chcę pokazać cały tunel.
Super! Genialny tunel, białe paski, na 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 na.
<laughs> I moja postać, która wygląda cruel koksownie w tym tunelu.
Ja już wyleciałem.
I długo się leci przez ten tunel. To jest w sumie zależne chyba od komputera, ile się leci.
No możliwe, bo to jest taki sprytny sposób pokazania ładowania. Że niby to nie jest ładowanie, tylko lecisz przez tunel geju na Pegasusie. Ale to jest jednak ładowanie.
Bardzo sprytne.
Sprytne to jest. Ja bym osobiście dał się nabrać. Gdyby to, że mam inteligencję koksa. <laughs>
Aha, chyba, dobra, nieważne. Dobra, pokażę im tą mapę. Patrzcie ludzie, to jest Balika.
No właśnie.
To jest nowe miasto, tak. Zaraz do niego lecimy i...
Ale daj naprawę na chwilę.
No, i to będzie pokazane wszystko.
I tą całą mapę. No i tutaj właśnie to jest tak jakby połączone, oprócz tej wyspy na środku, to jest połączone na 4 części. W każdej z tych 4 części jest praktycznie po 4-5 biomów. A biomy to wiadomo, wiecie, zima, dżungla, wiksy, kotlet, wszystko.
<laughs> Nie mam nigdzie białego biomu na razie pokazanego.
<laughs> Ale bo to nie jest na tej mapie, na tej mapie nie pokazuje białego.
To gdzie pokazuję?
No jak się tam wleci...
O, tutaj jest biały, tutaj jest.
O, siema, już latujesz? Czy nie?
Tak, dolatuję.
Ja już jest...
Właśnie ląduję.
Tak?
No.
Jesteś na tym samym CH co ja? A tu nie ma CH, moment. <laughs>
<laughs> Znowu twój fake.
Ja cię nie widzę, a jesteś. Teraz dopiero lądujesz, ty.
No tak, teraz dopiero ląduję.
Kłamco. No to mówię...
Mówiłem, że dolatywałem, a nie lądowałem.
<laughs> Coś ląduję?
Gdzie ty jesteś?
Tu. No to jest właśnie Velika.
No, czekaj, nie naładowałeś mi się jeszcze.
A.
Chodzisz taki kajtek stary. O, jesteś.
Dobra, super, Kajtek też fajna rzecz. No dobra, no to jesteśmy w Velice oficjalnie i przede wszystkim i w ogóle super jest.
What's the matter?
No idziemy oddać misję.
Ale ma wielkie cycki.
No, nie zauważyłem.
No w sumie ty nie zwracasz na to uwagi.
No.
<laughs> Ty patrzysz tylko na gości.
<sighs> Nowy kubrak. Let's check out. Maybe at least.
Nie mogą mi się załadować.
Ja tak misję. No nie od 11. Super, dobra, to lecimy po misję.
Gdzie teraz mamy iść?
Pamiętasz, którego konia będziemy wybierać potem? Bo już dwa mamy z trzech, mieliśmy.
No, myślę.
A który teraz trzeba? Ja zapomniałem już w sumie, który wybraliśmy za pierwszym razem i za drugim. Znaczy z koloru to pamiętam.
Po prawej i na górze, czyli teraz taki na dole koń.
Aha, to potem zobaczycie, bo to chyba będzie nawet teraz, nie? Mi się wydaje.
No, tylko lecimy do...
To jest do oddania jakoś misję. Dziwnie. Co to za to było? Nic za to nie było, nie? Trzeba było tylko tu przyjść. Super.
Ja to minąłem. Później to. O, tu jest pani Uriella.
I'm here to help.
Spam na face. Gdzie jesteś?
Gadałeś już z tą kobietą tutaj?
Tak.
Dobra.
Bo to są takie nudne misje, których nawet się nie czyta w sumie, bo ta fabuła to nic specjalnego. Po prostu przychodzisz tutaj, bo cię wezwali jako kogoś, kto na tej wyspie został wybrany jako wojownik, czy tam żołnierz i ten typek teraz jest twoim szefem i on chce cię mieć jako swojego żołnierza, bla bla bla.
You look confused, child.
I to w sumie nic ciekawego. Trzeba przejść od razu do misji.
Ale przystojny.
Jest jakiś filmik.
Brałbyś, nie?
No to jest Garen przecież.
Bellica, city of weaves,
Nie, to jest Darius akurat. No obok to jest Garen.
Filmik jest teraz.
capital of the Valkian Federation and bastion of
No, oglądasz go?
No.
Tylko pierwszego nie, tego drugiego obejrzyj w sumie, bo on jest ważny.
civilization on the continent of Arun.
A tutaj Belikę pokazuję.
We've gathered
Human, High Elf, Aman, Baraka, Castanic, Popori, and Ellen to withstand a menace we could not face alone.
Boy. Pięknie.
The Argons.
Dobra.
I brzydko.
O, od razu oddajemy.
Across the sea on the continent of Shara, our
O, i level. No spoko.
Czekaj do końca filmu.
armies are fighting the Argon threat to a standstill.
Okej.
For now.
A ja zmienię sobie EQ na przykład.
But the Argons aren't the only danger.
Rozumiem.
Not by a long shot.
To jest lepsze. I w końcu mam coś, co nie w końcu wyglądam sponio.
With our army on the Argon front, menaces on our frontiers have become bolder. They plundered entire towns,
Słyszysz ty?
No już, dobra, to kończę.
and we can't let the home front collapse.
Nie no, nie skończę filmiku, jeszcze
Mhm. Dobra, to kończ sobie spokojnie.
weekend. Weekend. Coś tam, coś tam.
O, to jest też ta misja.
We hope that the fighting spirit of our youth can make up for the numbers we lack.
Sekundę.
Who knows, maybe you're the next alien.
O, teraz chyba już wiem, gdzie mamy lecieć. Mi się wydaje.
Velek knows we could use one.
Długo tam jeszcze ma zamiar ci pasować na swojego położnego geja?
<laughs> Do ciebie pasował na położnego geja.
No fajnie
I dał ci...
Nieprawda, mi powiedział, że wow, wyglądasz męsko, nie? Ale tak pff, dzięki, nie? On spokój i tyle. I koniec był filmiku.
Dobra. Join the ranks. Yes, sir. Thank you. O, następny filmik.
No to mówiłem, żebyś tylko ten drugi pokazał.
Dobra, to mnie tutaj pasuje
Everyone is asking me about what you did
na super koksa
To co powiedziałem.
on the island of Dawn.
No i koniec.
No i tyle w sumie. On tam ci mówi, że może to, co zrobiłeś na wyspie, było imponujące dla nich, ale potrzeba wiele więcej, żeby zaimponować nam. I w sumie koniec, nie? A ty tak tylko aha. I tyle.
16 kilka i nowy quest.
A ja mam nową zbroję, stary.
A tego żółtego questa wziąłeś?
Tak. Bo już jest praktycznie do skończenia, jak się będzie.
What can I tell you?
A, to jest ten quest, wiem, który to jest.
Tak, dokładnie ten.
Dokładnie. Czy ja też chcę się ubrać?
Patrz, stary, jak wyglądam. Już przynajmniej nie jestem gejem.
W głębi majtek wciąż jesteś.
<laughs>
Czekaj, muszę coś...
Deep inside your bones.
<laughs> Okej, ja też wyglądam już koksiarsko. Bardziej koksiarsko, znaczy się?
Te armory na te dziewczynki siebie od siebie nie różnią, szczerze powiedziawszy.
No, armory na tobie się bardzo różnią.
No to nam, no owszem.
Raz gejowski, raz bardziej gejowski.
Nie możesz powiedzieć, że nie. Nie.
O tak!
<laughs> Dobra, jednak wierzę.
Whatever.
Ej, ja muszę... Dobra, skończę tego questa tutaj u Getty. Ale co ty skończyłeś?
To już go wcześniej. A to w sumie można go od razu ekspandować ten, bo to tylko 15 srebra kosztuje.
O, nice, dobra.
A to się przyda.
Powiększyliśmy swoje inventory.
Tak, inwentory się przydaje powiększone, bo jak się zbiera mnóstwo krapu, który ten kretyn zbiera, ten do którego strzelam, potem do ciebie szmato.
Do kogo strzelałeś? Nie.
<laughs> O, jestem prawie pewny, że owszem.
O, nie. Nie. Mam tu coś na sprzedaż. Ej, ty, faktycznie mam dużo gówna. Znaczy dużo rzeczy w tym.
No i co? Nieważne. Nieważne, weź, to są śmieci na początku.
Wyrzucę je zaraz, ale mi się nie chce ich tam teraz.
No, tutaj ten gościu ma jakiś problem. Co teraz? A, teraz lecimy pewnie. To już będziemy przewijać, to już przyspieszymy.
Tak, dokładnie.
Bo to nie ma co. W sumie to możemy przyspieszyć do momentu, aż wlecimy do następnego tego. Do następnego biomu, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Naprawdę bardzo fajnie wygląda. <laughs> Nadużywam słowa wygląda.
Teraz...
Bo ten brzydko wygląda.
Ty brzydko wyglądasz.
<laughs>
<laughs> Haha, thank you. I teraz lecimy, tak? Tak.
Tak.
Do Lumbertown.
Departure saddened.
No to my się przymkniemy, wyłączymy mikrofony, a Bogdan to przyspieszy. I wszystko.
Dokładnie. See ya, see ya.
No to to jest właśnie nowy biom.
<laughs> No dobrze.
Aha, wy jeszcze chyba nie jesteście.
<laughs> Nie no, już są.
No to to nie jest nowy biom.
Właśnie <laughs> teraz wleciliśmy do nowego biomu.
O, to to jest nowy biom.
O tak.
<laughs> Jak widać, no w sumie nic specjalnego, bo to jest na razie zwykły las. Ale już jest taki bardziej równikowy.
Ale i tak jest ładnie, ślicznie jest.
Jest bardziej zielony, bardziej nawodniony. Jest ładniej po prostu. A potem będzie pięknie. I ten kret w ogóle szeptał jak idiota i myślał, że tego nie widzicie, nie? <laughs>
Wiedziałem, że widzą.
Tak.
Dobra, i co z tego? Nikt nie wie o tym. Cicho, zamknij mordę. Tak? No.
Dobra, ale a propos tego, co pisałeś, to jak tylko wylądujesz ze swoim wooden PC, to możemy...
Tak. To ten PC, ty masz jeden wibrator z drzazgami ci cię zapycha.
No, fajnie było.
Chodź tutaj.
Chyba nie.
Staniemy sobie tutaj.
Okej.
Czekaj, może się wodę, dobra. No to kończymy odcinek.